22 dzień maja, piątek. Zapraszamy na serwis informacyjny krośnieńskich wydarzeń. Od poniedziałku odmrażanie krośnieńskiej opieki i oświaty. Co dalej z placem Jadwigi? Remont stoi w miejscu. Powiemy też o inicjatywie z okazji 30-lecia wolnych wyborów samorządowych. Dzisiaj imieniny obchodzą Emil i Julia, jutro Jan i Michał, a w niedzielę Joanna i Zuzanna. Jutro słońce wzejdzie o godzinie 4:55, a zajdzie o 20:58. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami od poniedziałku 25 maja w gminie Krosno Odrzańskie dzieci będą mogły powrócić do przedszkoli i żłobka.
Tak jak ustaliliśmy, taka decyzja pana burmistrza była na wniosek dyrektorów, żeby dać sobie czas na przygotowanie, dostosowanie placówek, tak, na stworzenie procedur, przede wszystkim na dostosowanie zgodnie z wytycznymi zarówno Głównego Inspektora Sanitarnego, Ministerstwa Zdrowia, Ministerstwa Edukacji Narodowej, czy też Ministra Rodziny i Spraw Społecznych. Ten czas był potrzebny na przygotowania. Od 25 maja otwieramy wszystkie placówki, zarówno przedszkola, jak i żłobek i klub dziecięcy.
Mimo że wysoki reżim sanitarny w przedszkolach czy żłobku utrzymywany jest na co dzień, to dyrekcja i pracownicy poszczególnych placówek poczynili odpowiednie przygotowania do powrotu dzieci.
Mieliśmy czas na spokojne przygotowanie zarówno środków dezynfekcyjnych, środków ochrony dla pracowników, no i przygotowanie całej placówki. My jako placówka żłobek i przedszkole, bo w jednym budynku mamy dwie placówki, na co dzień mamy wysoki reżim sanitarny i dbamy o tą higienę, przeprowadzamy systematycznie dezynfekcję jeszcze przed pojawieniem się epidemii.
Co w sytuacji, gdy rodzic w trakcie tygodnia stwierdzi, że jednak chce wysłać swoje dziecko do przedszkola?
Jeżeli mamy uszykowane 20 miejsc w przedszkolu, mamy zapisanych 15 na przykład dzieci, to te 16 dziecko, które trafi w poniedziałek, tak, no nie będzie problemem, ale jeżeli będzie to 21 dziecko, ono po prostu nie będzie mogło być przyjęte. Na ten dzień na pewno.
Na ten moment liczba miejsc w krośnieńskich przedszkolach jest wystarczająca zapotrzebowaniom zgłoszonym przez rodziców.
W grupach przedszkolnych nie mam problemu, bo ilość dzieci zgłoszonych jest mniejsza niż ilość miejsc, bo w przedszkolu do trzech grup mogę przyjąć po 12 dzieci.
Natomiast w grupach żłobkowych jest trochę trudniej, bo miałam zgłoszonych na dzień dzisiejszy 35 dzieci, mogę przyjąć 27. A to z uwagi na to, że w grupach żłobkowych pracuje więcej pań opiekunek, bo takie są też wymogi ustawowe, że 8 dzieci na jedną opiekunkę, więc panie mam zatrudnione, one wracają do pracy, a też muszę zapewnić metraż dla każdej z tych pań. Stąd mniejsza ilość dzieci możliwa do przyjęcia.
Czy dzieci będą mogły wyjść na plac zabaw, czy będą musiały cały czas spędzać w salach?
Zgodnie z wytycznymi na terenie placówki możemy wychodzić na plac zabaw. Mają być wyjścia rotacyjne, żeby grupy się ze sobą nie łączyły, więc przygotowując się rozstawiliśmy szafki w szatni tak, żeby te grupy nie miały styczności aż takiej i będą grupy poszczególne wychodzić o danej porze, więc w szatni zrobimy tak, żeby się grupy nie stykały. Natomiast plac zabaw mamy na tyle duży i dobrze wyposażony, że podzieliliśmy ten plac na strefy. Czyli u nas nie będzie takiej sytuacji, że jedna grupa idzie, wraca i wychodzi następna. Każda grupa może wyjść i jak najdłużej tak naprawdę korzystać z zabawy na świeżym powietrzu.
Pamiętajmy o bezpieczeństwie nas wszystkich. Nie przyprowadzajmy do przedszkoli przeziębionych dzieci.
Najważniejsze, żeby były dzieci zdrowe, tak? Bo to państwa odpowiedzialność jest przede wszystkim, na tym spoczywa, no żeby nie doszło do jakichś sytuacji problemowych. Czyli dzieci zdrowe, opiekunowie oczywiście także muszą być zdrowi i wielka prośba o dostosowanie się do procedur, które będą wypracowane w każdej placówce, szczególnie odnośnie przyprowadzania dzieci i odbierania z każdej placówki. To dyrektorzy zapoznają Państwa z tym, jak należy postępować.
Poza przedszkolami od poniedziałku zmiany także w szkołach podstawowych. Do szkół wrócą uczniowie z klas 1-3. Nie będą to jednak takie zajęcia jak przed koronawirusem.
Otwieramy wszystkie placówki, tutaj zainteresowanie różne, tak? Mogę powiedzieć ogólnie, na 512 dzieci, które mamy w wieku klas 1-3, na dzień dzisiejszy zgłoszeń jest 55. No to troszeczkę ponad 10%. Placówki, do których dzieci zostały zgłoszone, są przygotowane sale, tak, zabezpieczone, tak jak w przypadku przedszkoli, no zgodnie z wytycznymi.
Powrót dzieci do przedszkoli, żłobka czy oddziału przedszkolnego, a także uczniów do klas trzecich to kolejny z etapów dostosowywania się do realiów, które wymusił na wszystkich COVID-19. Od pewnego czasu dolna część miasta w Krośnie Odrzańskim to spory plac budowy. Remont mostu Elizy jest na ukończeniu, jednak spore wątpliwości budzi zastój na placu Świętej Jadwigi. Kostka została zdjęta i tak jak zaczęło się z impetem, tak stanęło. Wstrzymanie prac ma związek ze znaleziskami archeologicznymi.
Prace zostały wstrzymane, ponieważ ten pierwotny plan projektu musiał zostać zmieniony, ponieważ zostały napotkane tam relikwie archiwalne. Są to fundament starej fontanny, ściany starego ratusza, drewniany wodociąg.
Jesteśmy już na końcowym etapie tych zmian, zmiany wykonawczej technologii. No ale to wszystko właśnie zostało wstrzymane ze względu na obiekty historyczne.
Kiedy można spodziewać się wznowienia prac na trasie Traktu Książęcego? Wszystko zależne jest od tego, kiedy zostaną naniesione zmiany do projektu.
Jeżeli chodzi o całe tutaj zdanie zrobionej gotowej drogi, to wykonawca ma czas do końca lipca i do końca lipca on musi się wyrobić. Wiadomo, że im szybciej te zmiany, jeżeli chodzi o projekt, zostaną naniesione, to tym szybciej zacznie się znowu tam roboty.
Wykonawcę prac na terenie placu przed kościołem Świętej Jadwigi obowiązuje termin do końca lipca. Do tego czasu roboty powinny zostać wznowione i ukończone. To szczególnie ważna rocznica w historii Polski. 30 lat temu, 27 maja 1990 roku, zostały przeprowadzone pierwsze wolne wybory do samorządu lokalnego. Gminy zyskały nową jakość. To mieszkańcy mogą decydować o ich rozwoju.
Są osoby, bo ja jestem z tego pokolenia i nasz operator kamery, którzy pamiętają czasy poprzednie. Te czasy poprzednie były takimi, kiedy nie mogliśmy o sobie decydować. Samorząd to my, to lokalna społeczność zamieszkująca dane terytorium, która ścieli to łóżko, na którym śpi. Decyduje o wszystkim, o tym, jak zorganizuje sobie swoje życie dookoła.
Wybory samorządowe są ważną kwestią, ponieważ to właśnie one mają największy wpływ na nasze najbliższe otoczenie.
Ubolewam na tym, że po tych 30 latach samorządności tak mało ludzi bierze udział w wyborach samorządowych, bo to powinno być święto, święto nasze, nas wszystkich, kiedy mówimy tak, chcemy decydować o sobie, chcemy wybrać najlepszych z najlepszych, bo to oni będą naszymi liderami, to oni nas popchają ku świetlanej przyszłości.
W dobrze funkcjonującym samorządzie głos mieszkańców jest kluczowy. To ich zdanie ma duży wpływ na całą gminę i podejmowane na jej terenie działania.
Działamy według strategii, którą wskazali nasi mieszkańcy. Ta strategia tak naprawdę pokazała, że musimy postawić na opiekę nad małymi dziećmi. Wybudowaliśmy żłobek. Że musimy postawić na za wszelką cenę wybudowanie obwodnicy Krosna Odrzańskiego. Przygotowywana jest dokumentacja. Że musimy ludziom sprawić poczucie bezpieczeństwa. To poczucie bezpieczeństwa to między innymi chociażby prace trwające nad obwałowaniem dolnej części miasta, gdyby przyszła tutaj wysoka woda, tak jak w 97 czy 2010 roku.
Z powodu epidemii trzeba było zrezygnować z hucznych uroczystości w gminie, ale w inny sposób można manifestować swoje zdanie na temat samorządności. W przyszłym tygodniu w mieście staną trzy konstrukcje składające się z banerów.
Jedna w dolnej części miasta, a dwie w górnej. Mieszkańcy będą mogli wypisywać na nich swoje skojarzenia z samorządnością czy wolnością.
Mieszkańcy myślę, że to czują, ale czasami boimy się wyrazić to właśnie chociażby w formie pisanej i mam nadzieję, że nasi mieszkańcy się otworzą na to. Jestem o tym przekonany, bo dialog społeczny, który prowadzimy, czy to w formie chociażby budżetu obywatelskiego, który został wypaczony przez ustawodawcę, dlatego z niego zrezygnowaliśmy, ale to były tak naprawdę konsultacje społeczne. Niech to zapytanie nasze o czym jest dla ciebie wolność, czym jest samorządność, niech będzie tak naprawdę taką konsultacją społeczną, jak my to rozumiemy. Jak my to czujemy wewnętrznie, czy czujemy się wolni.
W przyszłym tygodniu szerzej będziemy mówić o tej rocznicy. Od maja w gminie Krosno Odrzańskie funkcjonuje nowy system naliczania opłat za wywóz śmieci, zależny od ilości zużytej wody w gospodarstwie. Do wszystkich mieszkańców trafiły specjalne ulotki informujące o szczegółach systemu. Przedstawiliśmy już na naszej antenie jego zasady. Dzisiaj zbieramy opinie. W przypadku pytań pomocą służą urzędnicy lub zarządcy nieruchomości, którzy odbyli specjalne szkolenia z prawnikami zaznajomionymi z tematem. System na początku może wywoływać wiele pytań, jednak jest prosty.
Zmiana naprawdę dobra. No bo jeżeli nie było oszustwa, czyli były podawane, ilość osób podawana w wspólnocie była prawidłowa, bez oszustwa, to ta różnica obecna to jest 2 zł więcej od osoby się będzie płacić.
Poprzedni system był wadliwy. Zmiana sposobu naliczania opłat za śmieci była konieczna, ponieważ regularnie, niezależnie od samorządów, rosły koszty wywozu śmieci. Poza tym nie wszyscy deklarowali prawdziwą liczbę osób mieszkających w gospodarstwie domowym.
Uważam, że to jest sprawiedliwe, no bo <clears throat> jakbyśmy tego nie zrobili, to trzeba by było płacić co najmniej 25 zł, no bo 3000 osób jak ucieknie, a koszty jakie są, takie są, trzeba to powiedzieć na wszystkich tych, którzy zgłosili to, że mieszkają, no to by wyszło 20, około 5 zł, 25 zł za osobę. A w tej chwili to wychodzi 17 zł z groszami.
Zasady nowego systemu opierają się na zasadach opisanych w folderach informacyjnych, także wątpliwości zarządców zostały w większości rozwiązane.
To jest bardzo prosty system, naprawdę u nas we wspólnocie nawet nie zmieniałem stawek zaliczek, dlatego że to jest naprawdę 40 zł miesięcznie tylko różnicy. I to się rozlicza tak samo jak do tej pory. Wodę później na koniec roku się wodę podliczy, ile kto zużył, ile kto ma tych śmieci zapłacić i to wszystko to jest takie proste, że szkoda o tym mówić.
Zapytaliśmy mieszkańców, jak przyjęli nowy system opłat.
Uważam, że to będzie dobre, sprawiedliwe.
Rozmawiałem z kolegami, to też mówili, sondowali tam w rodzinie z Gdańska, mówi, tam już od lat mają taką koncepcję przyjętą i w sumie się to sprawdza i zadowoleni są.
Uważam, że jest troszeczkę za drogo.
Dlaczego?
Proszę?
Dlaczego?
Bo i tak mamy wysokie czynsze, tak? A to jeszcze wzrasta.
Bo chyba trochę więcej będziemy płacić, to nie szkodzi. Bo my tylko z żoną, ja mieszkam, nie? I we dwójkę mało wody zużywamy i będzie dobrze.
Jest to system bardzo dobry. Wszyscy w końcu będziemy płacić uczciwie. Ludzie, którzy unikają meldunku, to używają wodę i będą płacić po prostu za to wszyscy uczciwie.
Obecny system opłat za wywóz śmieci jest bardziej sprawiedliwy niż wcześniejsze. Jego wprowadzenie powinno wyeliminować problemy z deklaracjami, gdzie zaniżano liczbę osób mieszkających w gospodarstwie.
Ostatnio mieliśmy te spotkanie z burmistrzem i tak dalej, a nie tam problemy to sobie sami szukamy. To są naprawdę żadnych problemów nie ma, tylko po prostu w tej chwili wyjdą ci, którzy nie mieli wszystkich podanych lokatorów. Bo to będzie widać. On zużył tyle wody, a tyle lokatorów. No to znaczy ktoś oszukiwał, to prawda? Jeżeli nie było oszustwa, to będzie wszystko okej. Każdy będzie zadowolony. Bo nawet tam ci, którzy płacili za śmieci niesortowane, to będą nawet płacić teraz mniej.
Przypominamy, że do opłat wliczana jest woda na cele bytowe, czyli na przykład do mycia, picia, po prostu służąca nam codziennie do życia. Nie wlicza się do przeliczania wody zużytej do podlewania ogródka czy pojenia zwierząt. Jak ją odliczyć? Najlepiej odejmując zużycie z podlicznika. Jeżeli ktoś go jeszcze nie ma, może pomniejszyć średnie zużycie wody o 10%. Niestety COVID-19 cały czas miesza w kalendarzach imprez. Z tego powodu dożynki gminne zostały odwołane. W gminie Krosno Odrzańskie na terenie niemalże każdego sołectwa tradycją było organizowanie imprez plenerowych w czasie wakacji. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Niestety wytyczne wskazują, że obecnie nie można organizować tego rodzaju wydarzeń.
Nasza lokalna społeczność jest świetnie zorganizowana. 19 sołectw to aktywne grupy, które działają bardzo prężnie w swoich środowiskach. I do tej pory wiedzieliśmy, że jak tylko rozpoczyna się okres takich ciepłych dni, to rozpoczynając właściwie od Dni Dziecka, które były już tradycją w wielu sołectwach, poprzez festyny, a także potężne przedsięwzięcia jak chociażby Święto Karpia w Osiecznicy, a później na zakończenie wakacji dożynki gminne. Byliśmy obecni bardzo mocno w terenie jeśli chodzi o obszary wiejskie. Niestety w tym roku ze względu na pandemię koronawirusa większość tych spotkań nie będzie mogła się odbyć.
Powodem są restrykcyjne wytyczne Głównego Inspektoratu Sanitarnego.
One mówią o tym, że ludzie nie mogą się gromadzić, a organizator spotkań jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo uczestników. To oznacza, że każdy, kto byłby dzisiaj organizatorem takiego przedsięwzięcia, musi na siebie wziąć odpowiedzialność za wszelkie warunki sanitarne, które niestety są bardzo, tak jak powiedziałem, restrykcyjne.
W tym roku dożynki gminne miały odbyć się w Wężyskach. Wygląda na to, że mieszkańcom nie będzie dane bawić się podczas święta plonów.
Jestem troszkę zawiedziony, nie? No, bośmy troszkę się przyszykowali już. Mieliśmy pierwsze spotkanie już w miesiącu lutym, takie organizacyjne samorządu wioskowego, co nie? I tak miało być w planie co dwa miesiące takie spotkania, co nie, przygotowawcze. Ale odnośnie tego, że przyszedł ten do nas wirus, nie możemy się spotykać, no i to tak żeśmy odpuścili.
Imprezy plenerowe odwoływane są nie tylko na terenie gminy Krosno Odrzańskie.
Sytuacja jest trudna w tym roku w ogóle z imprezami plenerowymi, w tym właśnie jeśli chodzi o dożynki gminne. Decyzja już została podjęta po podjętej decyzji przez powiat krośnieński, który stwierdził, że dożynki powiatowe w tym roku się nie odbędą. Większość gmin dookoła już takie decyzje też ogłosiła. Wydaje się, że święto plonów jako takie przynajmniej jak pamiętamy, nie będzie mogło, tak jak pamiętamy, nie będzie mogło się odbyć.
A co w związku z konkursem wieńców dożynkowych? Dużo w tej kwestii zależy od Urzędu Marszałkowskiego.
Jeśli ten konkurs nie zostanie odwołany przez Urząd Marszałkowski, to być może będzie on przeprowadzony i wtedy od szczebla gminnego w górę on będzie szedł. Będę wtedy namawiał też starostę krośnieńskiego do tego, żeby jednak pozostawić konkurs wieńców dożynkowych. Ale tylko pod warunkiem, że będzie konkurs wojewódzki, ponieważ nie chciałbym blokować możliwości wykonania wieńca i wygrania na przykład nagrody dla danego sołectwa.
Sołectwo Wężyska od zawsze większość imprez przeprowadzała w plenerze. W tym roku nie zapowiada się na żadną z nich. Wszystkie imprezy robione są przede wszystkim z myślą o mieszkańcach.
Przychodzi lato, przychodzi okres wakacji, to u nas taki jest, no jak nie pierwszy taki większy festyn to bezpieczne wakacje, później biesiada rodzinna, no to jest wszystko w plenerze, nie? No i tak jakoś no to trzeba będzie, no jeszcze jak można powiedzieć Dzień Dziecka, czy te inne takie imprezy sportowe na powietrzu, to nam wszystko w tym roku ucieka już.
O ewentualnej możliwości przeprowadzenia konkursu wieńców dożynkowych będziemy informować.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje Usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
18 maja 1920 roku w Wadowicach urodził się Karol Wojtyła, pierwszy i jak dotąd jedyny Polak, który został papieżem Kościoła rzymskokatolickiego. W całej Polsce obchodzono 100. rocznicę urodzin papieża Polaka, także w Krośnie Odrzańskim. Na początku odprawiono wieczorną mszę świętą dziękczynną w kościele pod wezwaniem świętego Andrzeja.
To On był tym, który odpowiadał na wołanie Polaków, na wołanie ludzi ciemiężonych. Odpowiadał swoją obecnością, swoimi mowami. Nie bał się pojechać tam, gdzie nawet groziła mu śmierć.
Po mszy świętej przyszedł czas na okolicznościowe spotkanie przy obelisku ku czci Jana Pawła II na Krośnieńskim Bulwarze, gdzie odśpiewano barkę czy odsłuchano słów papieża. Wspomnienia po Janie Pawle II cały czas pozostają w sercach i pamięci wielu Polaków.
To jest ktoś, kogo należy naśladować i do kogo należałoby się też i modlić, prosić o wsparcie. To jest Polak, to był Polak wielkiego formatu i takim będzie w naszej pamięci.
Dzisiaj, ponieważ mija ta 100. rocznica, to naprawdę chciałabym bardzo dziękować za te wszystkie kazania, które nam przekazywał przez tyle lat. Miałam to szczęście, że byłam i na beatyfikacji, i na kanonizacji w Rzymie, na placu Świętego Jana Pawła II. I czuję, że jednak nad naszym miastem, nad naszym tutaj środowiskiem czuwa święty Jan Paweł II.
Dla mnie, jak dla wszystkich, bardzo wielkim człowiekiem. Ja byłem na dwa razy w Rzymie, nie? I doznałem to, co chciałem, doznałem tego. Modląc się do niego, doznałem przede wszystkim uzdrowienia.
No, wielki Polak po prostu. Nie wiem, czy taki będzie jeszcze kiedyś. No za mojego życia na pewno nie. No ja jestem z pokolenia JP2, więc dla mnie Jan Paweł II to po prostu ogromny, ogromny autorytet, na którym opierałam swoje życie.
Jego postawa za życia i nauki, które głosił, cały czas są pamiętane.
Dobroć, sumienność, uczciwość, pracowitość.
I tak jak zawsze mówił w kazaniach, bądźcie dla siebie dobrzy, miłujcie się wzajemnie.
Problem jest z tego <laughs> rodzaju, że nie wszystko przestrzegamy i tak jakbyśmy słuchali kiedyś, teraz już mniej go pamiętamy. I należy właśnie przypominać o tym, może wtedy bardziej ludzie będą postępowali zgodnie z jego naukami.
Może tak dogłębnie nie wsłuchiwałam się w jego słowa, ale pojedyncze słowa, chociażby to, żeby odnowić oblicze tej ziemi, czy nie lękajcie się, to zapadło mi bardzo w pamięci. No i staram się.
Karol Wojtyła zmarł 2 kwietnia 2005 roku. W latach 1978-2005 jako Jan Paweł II pełnił funkcję zwierzchnika Kościoła katolickiego. Kontynuujemy serię zgadywanek z Centrum Artystyczno-Kulturalnym Zamek. Po serwisie serdecznie zapraszamy na drugi tydzień z zagadkami, w których główne role grają dyrektor CAK Zamek Tomasz Miechowicz i instruktor Marek Pietkiewicz. W tym tygodniu prezentujemy Wam serialowe zgadywanki. Pytanie brzmi, z jakiego serialu pochodzi dana przyśpiewka? Serdecznie zapraszamy do zabawy. Przerwa, a właściwie nawet niemożność rozpoczęcia sezonu. Pandemia koronawirusa całkowicie pokrzyżowała plany lekkoatletów pod kierownictwem trenera Krzysztofa Wesołka.
Sytuacja jest trudna, ponieważ cały okres przygotowawczy zimowy, który bardzo solidnie przetrenowaliśmy, nagle musieliśmy zaniechać, takie były wytyczne ministerstwa. Troszeczkę było pracy w domu. Kontakt był mailowy, kontakt był poprzez portale społecznościowe.
Obostrzenia są luzowane, dzięki czemu także i lekkoatleci mogą wznowić swoje treningi. Na razie jeszcze z pewnego rodzaju rezerwą i zachowaniem zalecanych obostrzeń.
Pomału wychodzimy z tak zwanego ukrycia. Obostrzenia są luzowane, dlatego też w tym momencie treningi mogą wyglądać 5 plus 1, czyli 5 zawodników plus 1 trener. Oczywiście może być rotacja po kilkunastu minutach przerwy, przyjdzie następna grupa. Na świeżym powietrzu póki co zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Jest to trudny czas dla całego społeczeństwa, także i dla sportowców. Na ten moment kalendarz ich startów jest pusty, a sezon wstrzymany.
Sezon lekkoatletyczny, który powinien się już rozpocząć, on się nie rozpoczął i na razie Nie mamy informacji o tym, kiedy to nastąpi.
Lekkoatletom pozostaje więc trening i oczekiwanie na informacje o rozpoczęciu sezonu. Pandemia koronawirusa zmusiła organizatorów imprez sportowych do przeniesienia, a w ostateczności nawet do odwołania swoich wydarzeń. Dlatego zasadne wydaje się być pytanie, czy biegowe święto miasta, czyli organizowany cyklicznie od sierpnia 2014 roku bieg Krośnieńska Dziesiątka odbędzie się w tym roku? Trudno na ten moment udzielić jednoznacznej odpowiedzi, ale Ośrodek Sportu i Rekreacji trzyma rękę na pulsie i cały czas monitoruje sytuację.
Dałem sobie czas do końca miesiąca, żeby rozeznać, zorientować się, czy będzie to w ogóle możliwe. Także prosiłbym, żeby poczekać z tym do końca miesiąca. Jest to jedna z naszych kultowych, powiedzmy sobie, imprez i bardzo by zależało na zrobieniu jej, ale oczywiście nie wbrew bezpieczeństwu życia i zdrowia mieszkańców czy też uczestników. No zakładam, że jeszcze ten tydzień, dwa, kiedy też ministerialne jakieś ukażą się informacje, pozwolisz odpowiedzieć na pytanie, czy praktycznie zostaną już nam tylko w kalendarzu imprezy stricte jesienne.
Czwarty etap odmrażania sportu zakłada m.in. możliwość organizowania imprez do 50 osób w przestrzeni otwartej. Nie wiadomo jednak, kiedy ten etap zostanie wdrożony. Nie wszyscy organizatorzy biegów i imprez sportowych chcą przenosić swoje wydarzenia i planują na przykład podzielić uczestników biegu na mniejsze grupy startujące o różnych godzinach. Pomysłów na organizację imprez nie brakuje.
Myślałem o czymś takim, nawet myślałem o takim podobnym rozwiązaniu jak mój kolega z Sulechowa, dyrektor Łukasz Duch, który zrobił MTB na krótkim odcinku 6-kilometrowym. W ciągu bodajże tygodnia można przejechać trasę, okazując swoje wyniki za pomocą aplikacji Strava. Pomysł skądinąd bardzo, bardzo fajny. Oczywiście zakładając uczciwość samych uczestników, ale większość sportowców to na pewno są ludzie uczciwi.
Największym problemem dla organizatora w takiej sytuacji mógłby okazać się nie sam bieg, a na przykład dekoracje po biegu.
Myślę, że jest to jakieś rozwiązanie, natomiast problem polega na tym, że o ile byśmy w rzutach zrobili, załóżmy, jeżeli to będzie 300 uczestników, to pojawia się problem jak gdyby kumulacji tych uczestników później w trakcie na przykład, nie wiem, wręczania, już na zakończenie, to też wymagałoby wymyślenia sposobu, żeby jak gdyby tą liczbę ludności, liczbę ludzi rozrzucić, czy też rozproszyć w jakiś sposób.
Krośnieńscy i okoliczni biegacze będą musieli uzbroić się w cierpliwość i czekać na rozwój sytuacji. Nie wiadomo, czy siódma edycja Krośnieńskiej Dziesiątki w tym roku się odbędzie.
To się nazywa pech. Przed nami deszczowy weekend. Zarówno w sobotę, jak i w niedzielę temperatura na poziomie 17 stopni. W nocy 7 kresek powyżej zera. Bez deszczu od poniedziałku. Biomet jest obojętny.